Dlaczego? Ponieważ miał autorytet jako syn. Nie robił tego przez zdolność ducha, ale pod autorytetem syna.
Spirit, but under the authority of the Son.
John Lake miał świetne rezultaty od roku tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego trzeciego do roku tysiąc dziewięćset siódmego i wtedy w roku tysiąc dziewięćset siódmym został chrzczony Duchem Świętym w październiku.
And then he got
Niesamowite uzdrowienia, miał lepsze uzdrowienie przed swoim chrztem niż większość chrześcijan ma po chrzcie.
that makes no sense.
To nie ma sensu, jeżeli wierzy się, że moc przychodzi po tym, jak Duch Święty zstępuje na danego człowieka, tak jak mówi Biblia w Dziejach Apostolskich dziesięć trzydzieści osiem, ale on nie operował w mocy, tylko w autorytecie.
By authority. He commanded.
On rozkazywał i demony były mu posłuszne. Więc jest różnica pomiędzy autorytetem a zdolnością. Powinniście otrzymać zdolność po tym, jak Duch Święty zstąpi na was. Nie macie tylko autorytetu, który jest w Chrystusie, macie zdolność, która jest w was, ponieważ to jest namacalność Ducha Świętego, który działa uzdrawiając, więc jest coś więcej niż tylko autorytet. Macie autorytet jako syn i macie również zdolność Ducha i przez to powinieneś móc to zrobić za każdym razem, rozumiecie?
You get that? Now, the reason I said that,
Powodem, dla którego to powiedziałem, jest to, że chcę z wami przejść do Ewangelii Łukasza dziesięć dziewiętnaście.
now notice, I give unto you power, authority,
Oto dałem wam moc, abyście deptali po wężach i skorpionach i po wszelkiej potędze nieprzyjacielskiej, a nic,
nothing,
nic, słyszeliście to? Nie część, a na pewno nie wszystko. Nic wam nie zaszkodzi.
shall by any means hurt you. But if you lay
Ale jeżeli nakładacie ręce na osobę, która ma demona, to czy ten demon może wejść na was? Nic wam nie zaszkodzi.
hurt you. Why?
Dlaczego? Ponieważ macie autorytet i teraz zdolność nad każdą zdolnością przeciwnika.
But, but should you lay hands on somebody,
Nic wam nie zaszkodzi, ale co jeżeli wróg będzie chciał się mścić? Tak, wróg będzie próbował się mścić, ale musicie zdecydować się i uwierzyć, nic wam nie zaszkodzi. Jeżeli myślicie, że coś wam zaszkodzi, to powinniście trzymać się od nich z daleka.
you think things can hurt you, you, you'll shy away from it. You'll think, man, last time I hurt you, man, oh, hell no. I don't want that again, so I'm not going to. No, nothing shall
Nic wam nie zaszkodzi.
go after it.
Idźcie za tym i gromcie zło. I uwierzcie, wiara sprawia, że zło jest od nas odpychane.
You understand?
Rozumiecie? To, w co wierzycie, to otrzymacie, więc to, co otrzymywałeś, w to wierzyłeś. Więc przestań wierzyć w to, co wierzyłeś wcześniej, zacznij wierzyć Biblii. Zacznij wierzyć, że nic wam nie, nie zaszkodzi. To jest dobra nowina.
Now, this is good news.
Rozumiecie, czego was dzisiaj nauczyłem?
This is what I've taught you today.
To, że nic nie może was skrzywdzić, nic nie może was dotknąć, że macie autorytet i moc nad całą mocą złego, nad wszystkimi jego zdolnościami i możecie iść i głosić Ewangelię, uzdrawiać wszystkich chorych w mieście i wtedy możesz im powiedzieć, Królestwo Boże przybliżyło się do was.
Gentlemen, God is coming down.
Dlaczego? Ponieważ tak jak jest w niebie, tak powinno być na ziemi. Dlaczego? Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jak w niebie, tak i na ziemi. To wszystko, co robię, wypełniam modlitwę Jezusa. Jestem odpowiedzią na modlitwę Jezusa, rozumiecie? Wy jesteście odpowiedzią na modlitwę Jezusa. Bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Jeżeli na ziemi ma być tak jak w niebie, wy macie to zrobić, ponieważ to nie stanie się samo. Ponieważ gdy stałoby się samo, to On nie powiedziałby nam, abyśmy się tak modlili, prawda?
Well, the sovereignty of God.
Co z suwerennością Boga? Jeżeli Bóg chce mnie uzdrowić, to nie potrzeba, aby ktoś nakładał na mnie ręce. Nie, suwerenność Boga mówi, pragnę, aby uzdrowienie przychodziło przez nakładanie rąk wierzących ludzi. Bóg może to zrobić w jakikolwiek sposób chce, więc mu pozwól, ponieważ On chce to zrobić przez nakładanie rąk, prawda?
Amazing.
To jest niesamowite, jak się na to spojrzy. Rozumiecie to? To jest proste, łatwe.
This stuff is deep.
To jest wiara. To nie jest wiedza, to jest wiara.
Believe. It's the belief. You just got to decide.
Po prostu musicie zdecydować się, że uwierzycie, uwierzyć, że tak jest. Nic mi nie zaszkodzi, nic nie może mnie skrzywdzić.
All right. Yep. Let's see. It's four thirty. What time are we supposed to be at? Five? Okay. Um, what do y'all want to do? Up to y'all. I can keep going. I'm good. Y'all keep going? You're good? You need to change out anything? C D or anything like that going on? You good? Okay. I just want to make sure. Okay. Because there is there is a couple more places I can take you.
Jest jeszcze parę miejsc, do których chcę was doprowadzić.
Since we're talking about the anointing, might as well go.
Tak naprawdę, skoro mówiliśmy o namaszczeniu, dobrze byłoby to dokończyć. Przejdźmy do pierwszej księgi Samuela.
Let's go to First Samuel. Yeah, go to First Samuel. Okay. I appreciate y'all hanging in there. All troopers. Get this done. First Samuel. And then, let's look at this. First Samuel chapter. Uh, actually, we're going to go to First Samuel. No,
Nie, dobra, przejdziemy do księgi Sędziów.
go to Judges. Sorry. I was going to talk to you about
Chciałem wam powiedzieć o Dawidzie i jego namaszczeniu. Kiedy Bóg namaścił Dawida, to namaścił go na miejsce Saula. Jest jasno napisane, że gdy Dawid został namaszczony, to Duch Pański spoczął nad nim. Od tamtego momentu zawsze tam był, nie odchodził i nie przychodził, zawsze tam był. To jest rodzaj namaszczenia, w którym powinniśmy chodzić.
it always
Pokażę wam inny rodzaj namaszczenia. Przejdziemy do Księgi Sędziów.
close to that. I'm going to show you a different. Go to Judges.